Tarcza atak gaśnicą na konferencji. Marianna Schreiber ofiarą powtórki z Sejmu? Kto tu naprawdę stracił panowanie nad sobą? Czy polskie Freak Fight to jeszcze rozrywka sportowa, czy już tylko niebezpieczny teatr absurdu, w którym granica między scenariuszem a realnym zagrożeniem życia przestała istnieć? Dlaczego Marianna Schreiber, która od miesięcy próbuje udowodnić całemu krajowi swoją nową waleczną naturę, tym razem musiała walczyć nie o punkty w ringu, ale o każdy oddech w chmurze duszącego proszku? To, co wydarzyło się na styczniowej konferencji przed galą Prime MMA w 2026 roku, to nie był zwykły dym, jakich wiele w tej branży, to był brutalny atak, który przywołał w pamięci najgorsze skandale z sejmowych korytarzy i pokazał, że w pogoni za zasięgami niektórzy kompletnie stracili instynkt samozachowawczy. Marianna Schreiber od dawna żyje na krawędzi medialnego rollercoastera, a jej ostatnie miesiące to gotowy scenariusz na thriller obyczajowy. Jesienią 2025 roku cała Polska śledziła jej bolesne i niezwykle publiczne rozstanie z Piotrem Korczarowskim, które zamiast w zaciszu domowym rozgrywało się na oczach tysięcy internautów w formie emocjonalnych postów i wywiadów. Kiedy wydawało się, że Marianna znajdzie ukojenie w sporcie i morderczych treningach, do których przykładała się z wręcz fanatyczną sumiennością, rzeczywistość show biznesu znów brutalnie o sobie przypomniała. Na wspomnianej konferencji atmosfera była gęsta od samego początku nie tylko ze względu na obecność jej byłego partnera, ale przede wszystkim przez postać Sary Lasuczity Sys, która postanowiła wejść w rolę naczelnej zadymiary wieczoru. W pewnym momencie doszło do sytuacji niewy, bo Lasuczita chwyciła za gaśnicę i rozpyliła jej zawartość prosto w stronę Marianny, zamieniając salę w białe piekło pełne krzyku i chaosu. Widok uciekających ludzi i Marianny próbującej zachować resztki godności w chmurze pyłu natychmiast wywołał w Polsce jednoznaczne skojarzenia z akcją Grzegorza Brauna w Sejmie i to porównanie nie jest ani trochę przesadzone. Tutaj podobnie jak w parlamencie ktoś uznał, że sprzęt gaśniczy służy do robienia politycznego czy medialnego show, ignorując fakt, że takie zachowanie to realne narażenie zdrowia wszystkich obecnych na sali. Z perspektywy insidera widać wyraźnie, że Marianna Schreiber stała się idealnym celem dla osób, które chcą się wybić na jej rozpoznawalności, bo jej nieustępliwość i emocjonalność sprawiają, że każdy atak na nią gwarantuje milionowe wyświetlenia na TikToku czy Instagramie. Trzeba jednak zapytać, gdzie w tym wszystkim jest ochrona i odpowiedzialność organizatorów gal Prime MMA, którzy pozwalają, by medialne potyczki zamieniały się w niebezpieczne incydenty z użyciem przedmiotów, które mogą wyrządzić trwałą krzywdę. Marianna mimo oszołomienia starała się trzymać fason, ale nagranie, które obiegło sieć, pokazuje przerażenie w oczach ludzi, którzy nie przyszli tam na wojnę chemiczną, ale na sportowe widowisko. To wydarzenie to dramatyczny finał serii nieszczęść w życiu Marianny, która od miesięcy balansuje między byciem celebrytką a zawodniczką MMA, szukając swojego miejsca w świecie, który wydaje się coraz bardziej brutalny i bezwzględny.
W 2026 roku, kiedy polski widz widział już niemal każdą możliwą kontrowersję, atak gaśnicą na konferencji staje się symbolem upadku jakichkolwiek hamulców moralnych w świecie freak fightów, gdzie dla klika jest się w stanie zrobić dosłownie wszystko. Czy Marianna Schreiber wyjdzie z tego incydentu silniejsza, czy może to wydarzenie ostatecznie przekona ją, że cena, jaką płaci za obecność w tym brutalnym świecie, jest po prostu zbyt wysoka? Jedno jest pewne, w Warszawie po tym incydencie huczy od pytań o bezpieczeństwo na takich imprezach i o to, jak daleko posuną się kolejni zawodnicy, by przebić wyczyn Lasuczity. Ta sytuacja obnaża też smutną prawdę o nas jako o widzach, bo to właśnie nasze zainteresowanie takimi skandalami nakręca tę spiralę przemocy, która prędzej czy później może skończyć się prawdziwą tragedią. Czy uważacie, że takie zachowania jak atak gaśnicą powinny być surowo karane przez prawo i eliminowane z przestrzeni publicznej, czy może Marianna Schreiber jako uczestniczka Freak Fightów musi liczyć się z tym, że w tej branży wszystkie chwyty są dozwolone, nawet te rodem z najgorszych sejmowych ekscesów?